Tak sobie przesłuchałem nagranie o tej sprawiedliwości, które nagrałem. Po prostu wykorzystałem swoją wiedzę, którą mam. Czy można to jakoś w praktyczny sposób wykorzystać? Tak się zastanowiłem. Oczywiście, że można, ponieważ mamy taką ładną furtkę jak sądownictwo i tutaj widzicie, to jest ten właśnie wymiar sprawiedliwości, więc tutaj się można procesować z nimi nawet. Jak lubią, proszę bardzo. <laughs> Właśnie. Czyli można pozwać Skarb Państwa na przykład, można pozwać całe sądownictwo. Chyba można, no nie? Właśnie, więc przyjedź tutaj do Jaworzna, słuchajcie, ekspert od sprawiedliwości, a najlepiej to sam minister niech przyjdzie i pogadamy sobie, co to jest sprawiedliwość, panie. Z głowy oczywiście, z głowy, bo minister to ma mieć w głowie. To źródło, ten rdzeń, kamień węgielny, to on musi mieć w głowie, no nie, że on musi cały czas wiedzieć o tym, wiedzieć, wiedzieć. Tak samo jak lekarz ma mieć to w głowie, że po pierwsze nie szkodzić, po pierwsze nie szkodzić, po pierwsze nie szkodzić, no nie. Czyli on ma taki w głowie po pierwsze sprawiedliwość, sprawiedliwość, sprawiedliwość. Tutaj widzicie, zwyczajnie można za pomocą tej sztuczki, czyli za pomocą tej definicji i też za pomocą tego, czym oni się prezentują, bo oni się muszą zaprezentować prędzej czy później, słuchajcie, PWN-em. Muszą stać murem za tym PWN-em. Po prostu, no to jest <laughs> państwowe, no nie? Nie chcieli się zmienić do tej pory, to ich sprawa. Właśnie, więc mamy tą furtkę, że możemy im to postawić właśnie, to jest wasze, proszę bardzo, to jest wasza sprawiedliwość, tak, to teraz sobie porozmawiajmy o tej sprawiedliwości, wyjaśnijcie mi, gdzie są te wszystkie rzeczy, <laughs> słuchajcie, o których wy tam piszecie, że to w umyśle jest i takie tam różne rzeczy, no nie? Pozew na przykład o $1 000 000 amerykańskich, słuchajcie, chcielibyście? <laughs> Nie. Także słuchajcie, każdy to może zrobić, każdy z was. Każdy z was, więc kto pierwszy, ten lepszy. Do zgarnięcia $1 000 000 amerykańskich za free. Po prostu wystarczy się pojawić w sądzie. Troszeczkę wiedzieć, widzisz? Troszeczkę wiedzieć wystarczy właśnie, a u mnie masz wszystko, <laughs> co chcesz wiedzieć. Właśnie, u mnie masz całe abecadło, słuchaj, tutaj możesz mnie nawet sobie wziąć za eksperta na przykład od czego? Od osobowości, zwyczajnie. Ja mogę być ekspertem dosłownie od osobowości, bo nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę z tego, że nie ma do tej pory naukowego modelu osobowości człowieka. Dosłownie nie ma. Nie ma, po prostu nie ma. No to jak zapytasz psychologa, psychiatrę, słuchaj, napisz mi to schematycznie, jak to wygląda. <laughs> Osobowość człowieka, taki szablon, w którym to się wszystko dzieje, właśnie taki mechanizm, można powiedzieć. No to oni tego nie mają właśnie, a że u mnie w materiałach to macie, możecie sobie zobaczyć. Całą opowieść zaczynamy zawsze od tego samego, pamiętajcie, od istnienia, więc istniejesz w istnieniu, dzień dobry, właśnie. I w tym istnieniu, widzisz, masz wiedzę, tak? Wiedza jest takim pierwszym rozróżnieniem z istnienia, to ty, <laughs> właśnie świadomość, dzień dobry ponownie. Nie widzicie? I teraz tak.
My jako ludzie mamy właśnie taki zaszyty mechanizm automatyczny w nas właśnie. I ten automatyczny, że jest automatyczny i tak się kręci w kółko, kręci, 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 to on jest takim fundamentem tego wszystkiego, to jest właśnie to, co nazywamy wiarą. To jest to właśnie, widzicie. I teraz tak. Macie tak, po pierwsze istnienie, potem masz wiedzę, potem masz wiarę, potem masz uczucia, potem masz myśli i to jest ostatni filar, na którym to przetwarzasz. A dopiero potem masz postrzeganie. Widzisz? I to jest tyle. Łatwe, proste. Ale jeżeli to odwrócisz, czyli jeżeli ten umysł będzie pracował w odwrotnej polaryzacji, co jest jak najbardziej możliwe i tego doświadczamy na co dzień, to powiesz, że myśl jest pierwsza, tak? Potem są uczucia, powiesz, a potem to już właśnie. I tutaj widzicie te umysły, które tak funkcjonują, które tak myślą, to one właśnie tutaj stanęły i co dalej? Właśnie co dalej? Co dalej? Jak to się dzieje? Właśnie jak tutaj połączyć emocje z wiedzą? No nie ma, nie da się, <laughs> właśnie da się, widzicie. Wszystko się da. Pamiętajcie, że wszystko może być wyjaśnione, bo skoro to pracuje, to jest mechanizm, to się da. Więc tutaj można też takiego ministra sprawiedliwości olśnić, na przykład on może nawet bić brawa, może powiedzieć, że tutaj występuje do pana Rafała na przykład o Nagrodę Nobla, chociażby <laughs> cokolwiek, nie wiem, takie miło by było, chociażby, nie wiem. W każdym razie wy to sami możecie zrobić, nie tylko ja, bo to by było miłe, widzicie. Pamiętajcie, że to jest kupa pieniędzy do wydania i tymi pieniędzmi się potem możemy podzielić ze społeczeństwem, <laughs> widzicie. Nie będą mieli pieniędzy na armaty, będą musieli nam wypłacać pieniądze. Tak, więc skończy się już dotowanie, widzicie, zbrojeń, kończy się już ta propaganda strachu, kończy się ta niesprawiedliwość. Niesprawiedliwość, to jest to, to są te wszystkie wojny, konflikty i te wszystkie inne ble, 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 choroby, to jest to, to jest to właśnie. Tak. I to jeszcze można, słuchajcie, pozwać sobie ministra zdrowia, no nie, <laughs> co on w ogóle wie o człowieku. Słuchajcie, co ty wiesz w ogóle człowieku? No, że co, on jest biologiczny i ma głowę, tak? I to wszystko. No, bo naprawdę tyle my wiemy. Tyle my wiemy. A jak zapytasz byle jakiego psychiatrę, czy psychologa, czy świadomość w ciele, czy ciało w świadomości, to on jest bardzo zdziwiony takim pytaniem. <laughs> Widzicie? Mają ogromną niełatwość, a jak już ich przyciskasz, to oni ci nie powiedzą tego, jak jest. Nie powiedzą ci. Nawet chociażby wiedzieli, to nie powiedzą, bo to wiedzą, czym to się kończy. Kończy się to po prostu ich końcem ich zawodu, że tak powiem. Tak, bo to jest stara metodologia. I nie przez przypadek nasz rząd polski ogłosił rok 2023 rokiem kopernikowskim. Kopernik takim był symbolem przemian, widzicie. Nie stare, tylko nowe, po mojemu teraz jest, widzicie, po mojemu jednak jest po mojemu właśnie. Więc prędzej czy później i tak będzie po mojemu, i tak będzie po mojemu. Także niczym się nie przejmujcie. Jeżeli wy tego nie rozumiecie, to macie te materiały u mnie. Proszę bardzo, zachęcam. Jestem bardzo chętnym nauczycielem dla was.
Tak, więc cóż, to od czego się zaczęło? Aha, jak ukraść pierwszy milion dolarów, tak, w Polsce. <laughs> Właśnie, więc albo to będzie w Jaworznie, albo w którymś mieście, słuchajcie. To co? To ja zachęciłem was już do rozmyślania. Popatrzcie, jakie szybciutkie pieniądze są. Popatrzcie się. No nie ma nic łatwiejszego po prostu niż iść, pogadać i powiedzieć koniec tego wszystkiego. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo systemowi. System płacisz. O, widzicie? Piękna sprawa. Co wy?